Siemano widzowie, dzisiaj robimy test skinów do Sandy, nowych oczywiście z karnetu i oraz test Clancy'ego. Mam te pucharki oraz czwarty level, dlatego że już to nagrywaliśmy, tylko że coś się stało. Nagrywaliśmy już dwa odcinki dzisiaj, które nie wypaliły. Naprawdę jesteśmy takimi geniuszami, że
Jeden z problemów technicznych, a drugi
problemów technicznych.
problem.
<laughs> Dobra, więc tak, na początku może ocenimy sobie skiny do Sandy, dobra? No ja mówię, ja już się oceniałem, ale ocenię jeszcze raz. Bo tak, są te trzy nowe skiny do Sandy w karnecie. Pierwszy skinek bardzo mi się podoba, już wam pokazuję ataki jego. Wszystkie skinki mają takie same ataki, więc no.
Przepiękne one są, ja już testowałem. I one są przepiękne.
No tak. No właśnie, my też testowaliśmy, ale widzicie te ataki, naprawdę, bardzo nam się podobają. Są takie, jak powiem to po przedszkolowym języku, to jest taki kolor morski trochę, bo nie umiem się wysłowić normalnie. Ult mają przepiękne te skinki, naprawdę.
Trochę przypomina mi to ult od Koali chyba. Sandy.
Ja nie znam się zbytnio na skina do Sandy, bo ja gram latarynką, a ona ma chyba taki sam ult jak normalny skinek, więc no.
Ja zobaczę sobie tą...
No ogólnie skinek bardzo mi się podoba, oceniam na 8,5 na 10. Skinek jest bardzo ładny. No i myślę, że do gierki jest idealny, bo no.
Jedyny minus, który jest tu, to że kiedy użyjesz Hypercharge'a, to nie ma takich ataków.
A, no to jest wszędzie, no tutaj tak, no kolega ma rację, że jak użyjesz Hypercharge'a, to ult jest taki zwykły i no tak.
Podobny, zobacz.
Ej, no prawie taki sam mój kolega pokazał mi na swoim ekranie. No ale właśnie minus jest taki, że jak użyjesz tego ulta, to ult jest taki sam, ataki są takie same, więc powinni to naprawić.
Ale tutaj jest, użyłem Hypercharge'a i tu też. I tu jest taki, wiesz, normalny.
Ja to nie wiem. Dobrze, przejdźmy teraz do następnych dwóch skinków. O Jezu, on mi się Clancy zbagował dziwnie. <laughs>
Clancy chyba za dużo zjadł.
No, bardzo dużo. Zobaczmy sobie tego skinka. Oczywiście w grze wam też go pokażę, bo nie będę jak inni mniejsi youtuberzy, bo ja wiem, że teraz mogę być jakimś, mogę się zachować jak jakiś, nie wiem, ale możecie mi uwierzyć, że ja nieraz czasami sobie lubię poglądać tych mniejszych youtuberów i jacy oni są tacy trochę leniwi, naprawdę, no.
Pff, oni chcą coś osiągnąć, ale robią coś takiego, no. To takie działa. No ogólnie skinek w gierce tak się prezentuje. Jest bardzo ładny i Sandy ma to do siebie, że jak chodzisz do tyłu na przykład,
To widać jego mordkę czy coś.
tak, widać głowę, więc naprawdę.
W ogóle pokaż widzom spray, jaki jest tutaj.
A, no tak, jeszcze jest spray. A właśnie, dobra, już wam pokazuję, bo mi się przypomniało, kolega mi bardziej przypomniał. Ale to zaraz jak ocenimy ostatniego skinka do Sandy. Tym skinkiem jest mój ulubiony skinek. A, i tego skinka oceniam 8 na 10, zapomniałem.
Uwaga.
No i coś mówiłem, ale nic nie zapomniałem, bo tak
Neonowa Meduza Sandy to jest.
Tak, to jest Neon Jellyfish Sandy. Tego skinka oceniam na 9,5 na 10. Naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. I ten skinek w gierce tak się właśnie prezentuje. Mogę mieć małe lagi w lobby, bo ładuję telefon.
Ogólnie dziwnie to wygląda ten... Tutaj to wygląda, jakby ktoś to po prostu dał kwadracik w Paincie i namalował to tak, że prościutko dosłownie.
Tak. To myślę, że jak oni lubią skin. <laughs> Nie no, żartuję sobie. Skinek w gierce tak się prezentuje. Oczywiście wszystkie mają takie same ulty oraz ataki, więc no to też trochę takie sad. No mam nadzieję, że to naprawią. Się nie naprawią, ale
Mam wrażenie, że tylko nie zrobią tego.
ogarną. No szczerze, faktycznie jest mało na to szansa, bo jednak od zawsze tak było. No i raczej tak już pozostanie, nie? Więc tego skinka oceniam na 9,5 na 10. Ogólnie wszystkie skinki oceniam na 9 na 10, bo są bardzo ładne. I teraz przejdziemy do tego sprayu.
Ja też oceniłbym to na 9.
Kolega ocenia też 9 na 10 ogólnie, ale o, <laughs> widzicie ten spray? Nie wiem, czy kojarzycie, jest taka ryba blobfish i ona po wyciągnięciu z wody wygląda jak taki łysy człowiek, tylko taki rozpłaszczony. No i właśnie, no tak.
Rozpłaszczony. Roztopiony.
Tak, o, roztopiony, bardzo dobrze, nie? No i właśnie dodali spray blobfisha do Brawl Starsa, więc naprawdę śmiesznie. Naprawdę, moim zdaniem karnety się opłaca kupować. Znam osoby, które na przykład kupowały, w sensie nie znam, ale tak mi się wydaje, że były osoby, które zamiast karnetu, który kosztuje tyle samo ile 170 gemów, właśnie kupowały 170 gemów, a karnet się o wiele bardziej opłaca, bo jest tylko 20 gemów mniej, a przecież jest o wiele więcej innych nagród, więc no to się o wiele bardziej opłaca.
No.
Dobrze, więc przetestujmy sobie teraz Clancy'ego, bo Wiele z was pewnie teraz jakąś legendę zbiera, czy zbiera jakiegoś miteka. No zaczynaj. No to właśnie bardzo wam polecam zmienić na tego Clancy'ego.
Jeżeli macie 2000 kredytów ogólnie.
No tak, a nawet jeśli macie, nie, tylko na przykład 1500, albo nawet nie muszą mieć wszystkiego, nie?
W karnecie macie trochę.
Możecie mieć nawet 1500, ale naprawdę bardzo, bardzo warto na niego uzbierać, jeżeli oczywiście nie dostanie nerfa, bo na razie jest, tak, na razie jest mocny.
Jak Kit.
Kit jest dalej mocny, no ale
Nie, Kit jest teraz taki słaby. Kiedy był przy update'cie, nie?
no.
Że jakby kiedy wyszedł, to był przemega mocny, a kiedy dostał nerfa, to już nie był aż taki mocny.
No i widzicie, ataki są takie pojedyncze. I Clancy ma trzy poziomy. Trzy poziomy.
Poziom.
Dasz mi nabić poziomy?
No dawaj, no.
No i mam teraz drugi poziom. Pierwszy poziom to były jedne kulki, nie? I one były ogólnie...
I mniej strzałek w ulcie.
Tak. Mhm. I mniej strzałek w ulcie. A teraz mam dwie kulki, co jest naprawdę potężne.
Ja pierdzielę.
A ult ma ogromny zasięg. I patrzcie, jak ult działa, nie? To jest taka biedna Bonnie.
Nawet nie na blisko.
Tak, to już nawet nie jest na blisko. Jest taki jeden bardzo OP gadżet, który działa tak jak Surge albo Tika. Tak o. Ale czy widzi... Nie bij, nie bij, nie bij. Czy widzicie ten ult? O, ona użyje ulta, czekaj. A nie, nie użyje. Widzicie to? Widzicie, jak to działa dobrze? Tylko ja mam aima nie najlepszego, ale nie dam rady już niestety.
No ładuj sobie trzeci poziom.
No ale ogólnie wyobraźcie sobie, jak dobry jest trzeci poziom z ultem, czy nawet bez ulta.
Podobno 40% haste'owi zadaje.
Tak, ja słyszałem, że trzeci poziom oraz ult to jest...
Jest!
O, mój kolega był 32 tysiące pucharków.
Jest!
Ale ja słyszałem, że trzeci poziom oraz ult daje 40%... Nie, 40% sejfu. I przetestujemy też sobie nową mapkę, bo w sumie wyszła dzisiaj nowy tryb, tak, nowy tryb.
Nowy tryb. Mogę wziąć Surge'a.
Ja wezmę Surge'a, bo pamiętam, jak my już ten tryb też testowaliśmy, ale to już trochę temu.
To ja wezmę Clancy'ego.
I ten tryb polega na tym, że na środku jest taka piłka w farbie.
Piłeczka. I musimy zamalować całą, najwięcej procent, a jeżeli czas się skończy, no to kto będzie miał więcej procent wygrywa.
Tak. I najwięcej procent daje, jak zamalujesz połowę przeciwnika.
A jeśli byście mieli połowę, przeciwnicy by mieli połowę i wy połowę namalowanego, to pewnie by był remis, gdyby ktoś się zastanawiał.
No tak, no i widzicie, ten tryb wygląda właśnie tak o. Bardzo dobrymi postaciami jest Surge albo właśnie... Nie pomyśleliśmy, jak ten epicki rzucający.
Emz. Berry.
Nie.
Ten, który...
Grom?
Grom, tak. Grom jest bardzo dobrą postacią na to.
Kurde.
Niestety raczej to przegramy, bo najlepszymi nie jesteśmy.
Oni mają Franka też i Maisie.
A najgorsze jest to, że jak my giniemy, to 10% im daje, czy coś takiego. No właśnie to przegraliśmy. Zagrajmy jeszcze jedną szybką gierkę.
Jak to tak szybko?
Dlatego, że jak my giniemy, to oni dostają jakieś 10%.
To możesz wziąć Franka albo Maisie.
Ja wezmę Groma. Ja wezmę Groma. Ogólnie tak, jak przetestujecie sobie Clancy'ego i przetestujecie sobie tą nową mapkę, to napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba, o ile wam się podoba postać oraz ogółem Grom.
Tryb?
Oraz tryb, bo nie wiem, mi się podoba, to jest takie trochę LMG i w sumie takie mocne urozmaicenie dla Brawl Starsa, bo przez ostatnie lata, no dobra, nie lata, no ale przez ostatnie miesiące, tygodnie tryby się zbytnio nie zmieniały.
Nie było trybu.
No może czasami wchodził koszykówka, może...
Był ten z pucharkiem, koszykówka, ale ona była dawniej.
No tak, no czasami jeszcze może koszykówka wchodziła, ale tak to nic, nul.
W ogóle ja dopiero teraz się dowiedziałem, że on ten gadżet zablokowuje na chwilę.
Aha. Dobra, połowę przeciwnika, podaj. Musimy szybko połowę przeciwnika.
A ja jestem też Clancy w ogóle.
O no, ej, faktycznie. Ty, my mamy dwóch... Ale myślałem, że ty jesteś, to my mamy dwóch Clancy w teamie. O, no i tak właśnie wygląda gierka.
Daj mi, daj mi.
Ogólnie bardzo mi się podoba tryb.
O Jezu, jak on to odbił.
No naprawdę.
Dobra, idę.
Złapałem piłkę, powiem.
No chciałem, kurde. Oni mają tyle procent, ile na początku.
Niestety mi laguje, przepraszam was za to widzowie, ale jak ładuję telefon, to tak mam.
U mnie byście mieli lepsze jakby jakoś.
Tak, bo mój telefon działa tak, że jak ładuję, to to jest tak jak jest. <laughs> Link do kanału mojego kolegi, z którym nagrywam, będziecie mieli w opisie oczywiście. No i też do mojego głównego kanału, na którym swoją drogą nagrywam streamy z Fortnite'a.
Nie wrzucał za długo, ale...
No trochę już nie wrzucam ich, ale obiecuję wam, że dajcie mi jeszcze maksymalnie 2 tygodnie i naprawdę będzie tyle streamów, że naprawdę.
Kurde, no nie użyłem ulta. Chciałem tak dużo zabić osób tych.
I oczywiście z wielką chęcią my razem zapraszamy do naszego nowego klubu. Dzisiaj wyrzucamy osoby, żeby było miejsce dla was. Więc naprawdę, jeżeli
Nie macie klubu albo zmieniacie często.
tak, to tutaj raczej nie będziecie często go zmieniać, bo nie dość, że dużo osób tu dochodzi, to naprawdę się no nie aż tak szybko, ale jak przyszedł, wy zaczniecie dołączać, no bo 20 osób z kanału mojego kolegi, trochę osób pewnie jeszcze z mojego dołączy, to naprawdę okej, to naprawdę, no
Trochę osób.
Opłaca się tutaj dołączyć po prostu, no, moim zdaniem. Więc no, przetestowaliśmy sobie Clancy'ego.
W ogóle mega świnia będzie w tym sezonie.
O, a myślałem, że usunęli. Dobra, przetestowaliśmy Clancy'ego, oceniliśmy skinki.
Zrobimy jeszcze misję, jeżeli mamy w ogóle, bo ja nie wiem, czy mam.
Więc może na następnym odcinku zrobimy sobie jakieś misje czy coś. No. Więc no, ja żegnam razem z kolegą. Pożegnaj się.
Nara.
Więc no, zachęcam do zasubskrybowania i zostawienia łapki w górę. Was to nic nie kosztuje, a mnie to bardzo ucieszy.
Starcie koloru.
Więc siemano.